Takie paznokcie chciałaś. Zwykły French na takim lekko zwężonym kwadracie, czy po prostu zwykły kwadrat, tylko taki pełczukowaty, no nie wiem. Na kwadratach. I zobaczmy, co to jest. O! No. Nie, co wam mam powiedzieć? No, nie jest dobrze. Nie ma jakiejś takiej mega tragedii, ale no te skórki poszarpane, pofalowane linie boczne, każdy paznokieć zupełnie innej długości, nic do siebie nie pasuje, przebarwienia, o Jezu, niedomalowany French, nie, bo tutaj boki są niedopiłowane, przez to jest taki pofalowana ta linia Frencha.
Ja, jakbym to miał określić jednym słowem, taka francuska bagietka.
Ja bym powiedziała dżdżownica, gąsienica.
Francuska bagietka z boku. No i cena adekwatna do usługi.
No jest źle, no jest źle. No bardzo słabo wykonane przedłużanie. French nie najgorszy, no tu trzeba przyznać. Ale każdy innej grubości, innego kształtu, nie?